Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj na podnośniku Mercedes S-Klasa z 2017 roku. I na co trafiło do nas to auto? Tutaj właściciel powiedział, jak dzwonił do mnie, że panie Grześku, wstyd tym autem jeździć. Ja pytam się, dlaczego wstyd, jak auto całkiem ładne, całkiem świeże, wygodne, na pewno komfortowe. Powiedział, że jak się jeździ, szczególnie im cieplej na zewnątrz, bardzo samochód skrzypi. No i faktycznie podjechał pod warsztat i na każdej nierówności, tu przy skręcie, po przejeździe, przy cofaniu auto skrzypiało, jak to Boski określił, stara wersalka. Wjechaliśmy na stanowisko geometrii, tam gdzie mamy kanał, pobijaliśmy samochodem na boki i stwierdziliśmy, że skrzypi ten sworzeń. Tutaj mamy już zamocowane nowe wahacze. Mamy tutaj jeden wahacz, drugi wahacz, po drugiej stronie też mamy dwa wahacze wymienione. Z jakiego powodu wymienialiśmy te wahacze, już Wam powiem. I powiem Wam, dlaczego nie zakręcamy jeszcze tutaj osłon pod silnik, bo tutaj dosyć dużo jest tych osłon, wszystko jest to zabudowane. Dlatego bardzo często Wam mówię, że jak wjeżdżamy na geometrię, zanim wjedziemy, wszystkie punkty, które są tutaj odpowiedzialne za regulację, musimy sobie rozruszać, tak żeby na płytach nie szarpać się. Z przodu, tak i z tyłu, tutaj z tyłu też mamy takie osłony. Też te punkty odkręcaliśmy do zbieżności z jednej, jak i z drugiej strony. Delikatnie tylko skontrowaliśmy. Osłonki są podemontowane, tak żeby na płytach rozprężnych nie szarpać samochodem. Wymiana całkiem przyjemna, bezproblemowa. Pokażemy stare części. Tutaj mamy zestaw tych wahaczy. Pokażemy Wam zaraz, który skrzypi. Natomiast tak, tutaj Boski masz coś, żeby rozciągnąć te gumy?
O, ciężko je będzie teraz rozciągnąć.
Weź sobie tam długi śrubokręt. A ja w międzyczasie powiem tak, tutaj samochód z 17 roku, wahacze oryginalne, auto dosyć ciężkie. Tutaj widzicie, że z jednej strony wahacz jest bardziej tutaj wybity, wygięty. Tutaj zresztą widać, oberwany jest. Natomiast tak, tutaj sworzeń miał już luz. O, słyszycie? O. Właśnie o taki dźwięk, tylko głośniejszy jeszcze chodziło. Także to jest z tej strony wahacz, z której jeszcze tak go było nie słychać. Natomiast jak widzicie tutaj też już ten dźwięk się pojawia. Tutaj pozwoliłem sobie sworznie, tutaj też pan powiedział, że przy okazji, żeby wymienić, jak będziemy widzieć, że coś jest spękane, popękane i coś eliminuje auto z geometrii, tak żeby to zrobić. No i tutaj, o, z tej strony Boski będzie dobrze widać.
Tu widać, jak go naciągnę.
Boski go naciągnie. Czekajcie, ja sobie włączę lampkę. O, widzicie? Tutaj mamy jedną tulejkę pękniętą.
O, i z drugiej strony, w drugą stronę boski, bo tutaj też ja przytrzymam. O, widzicie? Tutaj te tuleje są ewidentnie zniszczone pod ciężarem auta. Miały prawo. To też widać, że są wygniecione, nie?
W tych wahaczach jest to samo.
No, ale tu widać, że są popękane. Natomiast tutaj głównie chodziło o te
Piski.
piski, zgrzyt, jak to określili, jak stara wersalka. Tutaj pozwoliłem sobie, bo tutaj guma była cała, odciąć gumę. I dlaczego takie piski, takie zgrzyty się pojawiają? W niektórych wahaczach, jeszcze tego starego typu, były tutaj montowane kalamitki, tak? Że co jakiś czas można było tutaj dopuścić smaru, bo tutaj ten smar pod wpływem tarcia, on robi się taki twardy, w zasadzie ze smaru robi się dokładnie tak jak guma, twardy taki asfalt, nie?
Jak guma się robi.
I to przez to, że ten smar już się wytrze, zaczyna w pewnym momencie nam tutaj metal o metal trzeć i robić mniej więcej taki dźwięk. Tutaj dodatkowo raz, że dźwięk tutaj był, to tutaj jeszcze było, widzicie? Tutaj był jeszcze luz na sworzniu, także pod wpływem ciężaru, jak auto dobijało, on sobie w pewnym momencie gdzieś tam żłobił już w obudowie tego aluminium otwór, no i zrobił nam się luz. Także tutaj mamy wymienione dwa wahacze dolne i też te dwa wahacze, które trzymają nam tutaj amortyzator, poduszkę pneumatyczną. I dlaczego teraz przejdziemy, dlaczego auto jest nieposkładane? Dlatego, że po takiej naprawie wjeżdżamy na kanał, tam gdzie ustawiamy geometrię i te wszystkie śruby, Boski tutaj tylko złapał, w zasadzie widzicie, delikatnie to jest tylko tak ino, ino skontrowane, bo jak samochód nam siądzie w odpowiedniej pozycji, czyli pod wpływem ciężaru to zawieszenie do pozycji naturalnej się ułoży, dopiero wtedy będziemy dokręcać tą śrubę, tą śrubę i tą śrubę. Dlatego też tutaj tych osłon nie skręcamy. Raz, że wygodniej nam będzie dostać się, a dwa, no chyba byłoby niemożliwe z osłonami, żeby tam dokręcić sobie te osłony. Także te śruby i po tej, i po tej stronie są niedokręcone. Będziemy je dokręcać dopiero na stanowisku geometrii. Tak samo jak i z tyłu. Teraz będziemy jeszcze, tutaj musimy odczyścić te gwinty, rozruszać sobie tą kontrę, drążek sobie rozruszać tak, żeby to było wszystko delikatnie się ruszało. Tak jak wspominałem, na tych płytach rozprężnych, żebyśmy nie przestawili podczas pomiaru samochodu. Oczywiście trzeba napompować teraz jeszcze powietrze, całą procedurę pomiarową samochodu. Na geometrię, próba i tutaj też za jakiś czas dobrze byłoby skontrolować, bo mamy tutaj dosyć duże takie elementy gumowe i to zawieszenie naturalnie może pod wpływem auta Troszkę się usiąść i można wtedy tą zbieżność doregulować tak, żeby już to wszystko było idealnie i żeby pomiar był powtarzalny. Ogólnie robiło się całkiem przyjemnie, nie było problemu z odkręcaniem śrub. Tutaj fajny patent, bo mamy takie stożki, może pokażemy jeszcze, też w zestawie są nowe. Nie trzeba tam ściągaczy, nie trzeba tłuc po zwrotnicach, tylko to wszystko wychodzi w zasadzie w palcach. Fajne tulejki. Mówię właśnie Boskiemu, żeby nie wyrzucał, bo do czegoś się nam mogą przydać. Mam na nie jakiś już pomysł, także zostawimy je, nie będziemy wyrzucać. Tutaj bardzo często też te tuleje wajchliwe, te pływające też one ulegają albo zatarciu, albo robi się na nich luz i też takie specyficzne pukanie jest. Także diagnoza słuszna, wymienione. Teraz oczywiście zbieżność, montaż osłon i jazda testowa. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć!